Witam Państwa bardzo serdecznie na ponownym w zasadzie otwarciu pływalni, na rozpoczęciu sezonu 2014, poprzedzonego modernizacją obiektów basenów letnich, ale o tym pan burmistrz.
Jesteśmy na otwarciu. Panie burmistrzu, ile to wszystko nas kosztowało i czy było warte?
No myślę, że kosztowało nas to około 1 100 000. Mówię tutaj o remoncie stacji uzdatniania wody wraz z orurowaniem, no ale też trzeba było zadbać przy okazji o teren, no bo to tak już nie wypadało, żeby przy tym został ten stary asfalt, który gdzieś tam się wtapiał w dziecinne nóżki, który ciężko było później domyć, więc pomyśleliśmy, że trzeba też zadbać o teren. Oczywiście to nie jest jeszcze wszystko, co chcielibyśmy uzyskać, no ale myślę, że te 2 miesiące letnie jesteśmy winni Łukowianom, żeby oddać im ten kompleks basenów do dyspozycji, a potem myśleć jeszcze o dalszych remontach. Przede wszystkim remontu wymagają jeszcze niecki, które Państwo widzicie, są jeszcze po staremu, odmalowane farbą, ale w planach są niecki wypełnione specjalną blachą basenową, taką, która będzie łatwa w konserwacji i utrzymaniu. No i oczywiście myślę, że Państwo mieliście okazję zobaczyć tą nową stację uzdatniania wody. Ja przypominam sobie, kiedy zostałem radnym, to już prawie 8 lat temu, przyszedłem po raz pierwszy tutaj na tą stację uzdatniania wody, to musiałem bardzo uważać, czy mi coś na głowę nie spadnie, nie skapnie. Natomiast dzisiaj myślę, że są tam warunki podobne jak w laboratoriach. Oczywiście to, co jest takie istotne, jeszcze w ubiegłym roku chlor do wody sypano wiaderkiem, natomiast dzisiaj jest tam urządzenie sterownicze, które samo kosztuje około 120 tysięcy złotych. A dzisiaj warunki sanitarne są bardzo wysokie, bardzo wysokie wymogi, więc musieliśmy po prostu to dostosować, bo już dłużej w takich warunkach nawet nasz łukowski sanepid, bardzo przychylny, nie pozwolił tego basenu użytkować.
Do tej pory wydane były pieniądze z budżetu miasta, ale jest szansa, że będą też pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego, które będzie można wydać na pływalnię.
One w zasadzie nie były z budżetu miasta, tylko z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, bo gdybyśmy wydali pieniądze z budżetu miasta, nie moglibyśmy skorzystać z ulgi. A jak Państwo wiecie, jeżeli coś jest finansowane pożyczką i jest to spożytkowane zgodnie z celem, można się później ubiegać o umorzenie 25%, więc myślę, że kwota Ponad 200 tysięcy, którą możemy zaoszczędzić, jest nie do pogardzenia. Dlatego złożyliśmy wniosek o sfinansowanie tej inwestycji z pożyczki. To znaczy nie w całości, bo zagospodarowanie terenu nie wchodziło w grę, ale 900 tysięcy, czyli tutaj to wymiana stacji uzdatniania wody i orurowania, bo tu wszystkie rury zostały wymienione, tu już nie ma ani jednej rury, która została położona 40 lat temu. No tak, tutaj już, jak pani redaktor mówi, będzie dostęp do internetu w ramach tak zwanego hotspota, więc myślę, że to będzie dodatkowa atrakcja, ale też jeżeli spojrzycie Państwo za siebie, to są to wyremontowane również łazienki. Myślę, że te łazienki, które były, no, z pewną obawą tam się wchodziło. Natomiast dzisiaj już słyszałem komentarze, że teraz można wejść bez obaw. Mówiąc żartobliwie, kiedy były tam montowane nowe urządzenia armatury sanitarnej, zastanawialiśmy się, czy robić boksy, czy zostawić tak jak w Soczi. Ale pomyśleliśmy, że jednak zrobimy boksy, więc są boksy wydzielone. Są też tutaj nowe przebieralnie, nowe prysznice zamontowane, żeby się schłodzić przed wejściem do wody. No i to, co widać gołym okiem w tamtą stronę, to zamiast tych trybun, które stwarzały niebezpieczeństwo, jest ładny zielony trawnik, więc dodatkowe miejsce, gdzie będzie można rozłożyć kocyk i rozlokować się, mając bardzo blisko do wody. Wbrew temu, co niektórzy rozpuszczają takie pogłoski, że baseny w tym roku nie będą czynne, dementuję to. Są czynne właśnie od dzisiaj. Dzisiaj wstęp jest bezpłatny, więc to można jeszcze nagłośnić, że kto żyw i kto chce być jednym z pierwszych klientów, może dzisiaj przyjść i wykąpać się. Dzisiaj wstęp jest bezpłatny, natomiast w kolejne dni, aż do końca wakacji, cennik będzie taki jak w ubiegłym roku, więc bilet normalny 10 zł, bilet ulgowy 5 zł. Oczywiście obowiązują bilety rodzinne, rozdaliśmy już kilkaset też wejściówek dla MOPS-u, dla dzieci ze świetlicy terapeutycznej. No i oczywiście obowiązuje również bilet rodzinny, bez względu na to, czy jest to jedno, dwoje czy troje dzieci.